To jest 5 minut dla rozwoju naszych obszarów portowych. To, że tak mocno pędzimy przede wszystkim z umowami i z możliwością zwiększania przeładunków, wiąże się z tym, że zaczynamy odgrywać zdecydowanie ważną rolę nie tylko na Morzu Bałtyckim, ale i w całej Europie.
Bardzo dobra wiadomość dla wszystkich, nie tylko dla BCT czy ICTSI, bo to rzecz oczywista, ale również dla gdyńskiego portu i całokształtu otoczenia. No, sytuacja, w której teoretycznie mogło się zdarzyć postępowanie jest konkurencyjne, lepszą ofertę składa inny podmiot, powodowałaby, że te lata, które jeszcze tu zostały, no nie byłoby inwestycji, to rzecz oczywista, że podmiot, który nie miałby tu swojej przyszłości, raczej by się koncentrował na tym, żeby ewentualnie jeszcze jakieś zyski wyciągnąć i tyle. Nowy podmiot z kolei zaczynałby od rewolucji, od układania całego biznesu na nowo. No również to jest kwestia tego, co chociażby z pracownikami. No, cały szereg niepotrzebnych komplikacji, dlatego bardzo się cieszę, że tą najlepszą ofertę w konkurencyjnym przecież przetargu złożyło akurat BCT czy ICTSI za pośrednictwem BCT, że ta umowa jest przedłużona i najstarszy polski terminal kontenerowy i przez długi czas największy, ale nadal bardzo dynamiczny, będzie tu dalej funkcjonował.
Umowa dzierżawy będzie zwiększona o kolejny teren w zachodniej części portu za estakadą Kwiatkowskiego. No, jesteśmy przekonani, że ten sprawdzony, znany nam dzierżawca terenu będzie realizował perfekcyjnie zadania na tym terenie. Przyszły rok zdajemy sobie sprawę, że spotyka się z pewną stagnacją, jeżeli chodzi o rynek przeładunków kontenerowych, ale to dlatego to jest doskonały okres, żeby prowadzić inwestycje, a za to Zarząd Morskiego Portu jest odpowiedzialny.
Dla terminala kontenerowego 30-letni okres dzierżawy daje stabilność, która jest nam potrzebna, żeby móc zainwestować w nowe środki produkcji, w nowe środki pracy. Biznes portowy jest biznesem niesłychanie kapitałochłonnym, więc ta stabilność, jeżeli chodzi o okres czasu, jest niezbędna, żeby móc bezpiecznie dokonywać dużych inwestycji kapitałowych.